Cześć misiaki! Jak to piątkowa seria ze Skyblocka. Zgadnijcie, kto jest ze mną. Kakałkowa. Cześć Olu.
Dzień dobry.
No to intro. Ogarnęliśmy sobie teraz z kakałkową questy, jakie mamy do wykonania. Ci, co oglądają, będą wiedzieć. Do misji się wchodzi Yes Missions, żeby sobie robić level i odbierać kasiorę za frajera.
Zawsze.
1000 dolarów za misję to piechotą nie chodzi.
A brałeś nagrodę, bo tu piszę, czy przynajmniej u mnie.
Jest reward. O!
Co?
Kolejna nagroda weszła. Przez przypadek, widzisz. W ogóle jak ci minął dzionek, powiedz mi.
Dobrze, obudziłem się o 13:00.
Uuu, to poszłaś ładnie po bandzie.
Poszłam spać o 1:30 około.
Co ty mówisz? O 1:30? Co ty do tego czasu robiłaś?
Pisałam, grałam, oglądałam.
Aha.
Nie kradnij.
No, potrzebuję na zrobienie tego questa, nie?
A którego?
Na piece jeszcze potrzebuję 3, 2, 3, 4, 5 jeszcze potrzebuję.
A. Mam 16 w skrzynce.
Spasiba. Jest zrobiony reward.
<laughs> I Bożek przyszedł.
No i dobrze. Cyk. To w takim razie, jak ty budujesz to...
Buduję.
Boże, jak ty kopiesz kamierdolca, to ja zacznę budować kopalnię.
Platformę na kaktusy.
Tak, farmę, kaktusiarkę zacznę budować, dokładnie.
Kopalnię chciałeś powiedzieć?
Tak, chciałem powiedzieć kopalnię. Kaktusiarkę zacznę budować.
Też na kogoś zaczyna.
Widzę, że administracji serwera się nudzi. Bo siedzi w konsoli i pisze brzydkie słowa.
Ja też.
Czekaj, tu będzie woda spływała. Tutaj kaktus. Woda, kaktus. Jeszcze jeden blok na wodę i na kaktus. Boże, i tutaj tak.
A kaktusy potrzebują wody w Minecrafcie?
Aha. Ale nie, muszą gdzieś spływać jakoś.
A, taką bardziej automatyczną robisz?
No, półautomatyczną. Żelaza potrzebujemy.
Mówię bardziej. Nie mamy.
No nie mamy żelaza. Ten problem. Oj, kamierdolec mi się skończył.
Mam 18, chcesz?
Tak.
Masz w skrzynce, by było łatwiej.
Okej. Danke.
Mam pełno węgla.
Bo ja to robię z pół płytek póki co.
No.
<sighs> Cyk, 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 cyk. Pyk, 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 pyk.
Będę musiała zrobić za jakiś czas. Dostałam klucze. Nie wiem skąd, ale dostałam.
Zakładam, że Poszek się bawi konsolą. O, ty, ja też dostałem klucz halloweenowy. Niezniszczalny jeden.
Jak się otwiera?
Wow!
Zobaczymy.
Dobra, to
Jak się otwiera? Chcę zobaczyć.
spawn. Spawn.
Na... On... Czy jak? A.
No spawn. Slash spawn. Spawn.
Udało się. W końcu działa to.
No. Chodź. Tutaj jest skrzynia. No, ano. A, dobra. Na lewo od ciebie jest skrzynia. Halloween chest.
O. I co dostanę?
Ja dostałem główkę kościotrupa.
Dostałem świeczkę.
O, będzie jako ozdoba.
Mam bardziej oryginalnego skina w końcu.
A co zrobiłaś? Bo zdążyłem się tepnąć.
Na głowę sobie wziąłem.
Aha. <laughs> Można i tak.
No w końcu nie jest zwykły Steve.
No właśnie to jest dziwne, że tobie skin nie działa.
Ja nie rozumiem tego serwera.
Ja też tak nie ogarniam.
Problem u mnie. Jak wyjść teraz z powrotem ten na wyspę?
O, no to jak potrzebujesz, to cię tepnę. TP kakałkowa ja. <laughs> Głowa ci się dymi. <laughs>
Oj tam, oj tam.
Dobra. Aha, to ja wezmę sobie drzewo w takim razie. Cyk, cyk, cyk. Pyk. Okej. Okay. Ale fart, przeskoczyłem. Cyk, cyk.
Brawo ty.
Pyk, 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 pyk.
Dostałem jakiś kolejny klucz.
No też dziwne. On nie, aha, bo Poszek przy okazji robi ten. Dobra, już wiem, o co chodzi. Bo on robi chesty przy okazji. No. Bo ja mu rozpisałem 3 uniwersalne chesty. I pewnie zaczął dłubać przy tym.
To dobrze.
Potrzebowałem jednego.
Przyszedł i ukradł.
Się nie bałem, zajebałem.
No. Jak mój pies.
Uf! <laughs>
Nie szczekaj.
Dlaczego?
<laughs> Nie szczekaj.
Bo?
U mnie szczeka jest nazywana czkawką. Inaczej. Czyli czkawka nazywana szczekaniem. Tak.
Czemu nie mogę tutaj budować? Co tu się dzieje? O! Kurwa!
O.
On jest zabawny, boki zrywać!
Puszek?
Tak. Podgląda nas. Jak mu zaproponowałem, żeby dołączył do nas,
To nie.
to nie, kurwa, że chciałem z nim nagrywać, to nie.
Bo woli przeszkadzać.
Łachy bez. Teraz płotek muszę sobie ogarnąć. Okej.
A płotki po co?
Że jak urośnie, to żeby się odrywało i od razu spadało.
O, rozumiem. Zapomniałam.
Mhm.
W takim razie muszę zrobić inaczej.
Wchodzę na minutkę. Tylko minutę, minutę już sobie wychodzę. Już wyszłam. Kosma też wychodzisz.
<laughs> Ja pierdzielę.
Chodź tu, Mateusz.
Twoja mama zawsze ma wyczucie.
Nikola, Jula weźmie sobie swoją meduzę.
<laughs> Ja pierdzielę.
<laughs> Jak to masz tak kamienia w skrzynce.
Luźno. Nie wiem, odnoszę wrażenie, że Poszek jest chyba zazdrosny, że ja z tobą nagrywam, a ty z nim nie. I tak tego nie oglądam, więc możemy o nim poplotkować.
Niech poprosi.
<laughs> Jestem bezczelny. Wiem.
Moja mama jest podobna, więc spokojnie.
Aha, bo mączki kostnej nie mamy, ale to przez to, że... No właśnie nie wiem, czemu ten grinder nie chce działać do końca.
Nie widzę, czy coś tam jest, czy nie. Naprawdę?
O, sorry, <laughs> niechcący. <laughs> Wybacz.
Myślę, że miałam kilów.
W pościele. A dlatego, że to było w praniu, to jeszcze na pewno wziąłem to wiesz, tam. Miałam
Ej, wszystko u ciebie słychać, wiesz o tym?
No niestety.
Co, nie siedzą za drzwiami?
Tak, bo tam jest pokój mojej mamy.
Ja pierdzielę.
A ja nie mam normalnych drzwi takich zamykanych, tylko takie przesuwne, cienkie.
A, okej.
Były najtańsze. Wcześniej miałam samą framugę. Bez drzwi, więc teraz jest przynajmniej lepiej niż było.
Mhm.
Gdyby nie było mojej siostry, to bym mogła pójść do góry do pokoju. Tam by było dużo ciszej.
No kminie.
Ja czekam tylko, aż ona się wyprowadzi.
A kiedy to nastąpi?
Nie wiem właśnie. Zawsze mogę pomóc.
<laughs> To znaczy?
<laughs> To się zobaczy.
Boję się.
<laughs> Czemu mnie?
Bo nie wiem, co ci chodzi po głowie.
Dużo rzeczy. Głównie krwiste historie.
Jakie historie?
Krwiste.
Mam się bać czy cieszyć? <laughs>
Mimo że horrorów nie lubię, to takie historie mam w głowie.
Ciekawe. Czekaj, a jak zrobimy IS shop mob drop. Kości. Kości kosztują 16. Boże, 16 kości kosztuje 100. Taka lipa trochę.
Dostaliśmy 1000. Ale 16, ale 4 będzie 60... 64, jak dobrze liczę? Czyli za 100 masz stak mączki.
Czekaj, za 400 mam stack. A nie, za 16, tak, tak. A nie, po 48.
Już nie rozumiem.
Bo z kości się robi i jedno, a nie 4.
A.
No.
Mi się wydawało inaczej. Oj, oj. Masz dwa staki.
Mhm.
Czemu nie mógł rozmawiać w mojej siostry pokoju, tylko tutaj muszą?
Nie wiem, może sobie możesz zrobić zawsze push to talk. Czyli będziesz musiała kliknąć, żeby coś powiedzieć.
Czyli? By przydało się to ogarnąć, bo by mi wygodniej.
No to możesz sobie w ustawienia zerknąć.
No.
O!
Co?
Ogarnęłaś to?
Szukam w ustawieniach.
Aha. Naciśnij i mów, tak się to nazywa.
Działa?
No chyba tak.
Muszę znaleźć tylko dobry przycisk do tego. Do Minecrafta i Genshina, bo zazwyczaj w to gramy.
Ja sobie pod lewym altem ustawiam, jeśli potrzebuję. Bo pod lewym altem generalnie w Genshinie chyba nic nie ma.
Tak. Działa?
Tak.
Tylko za pierwszym razem mi zaczyna działać, później już przestaje. Już
Ciekawe.
Już wyszłam.
Masakra. Nie wiem czemu, ale twoja mama nie wiem po co tak stękała.
nosiła swoje rzeczy.
A, okej.
Jak coś mówiłam, wcześniej ty nie słyszałeś, to jest smutne.
A bo teraz, no będziesz musiała się przyzwyczaić do push to talk.
Nie, bo ja kliknęłam, to nie było mnie słychać, bo ja mówiłam wtedy, klikałam to, trzymałam to.
Dziwne. Zgłodniałem na odcinku.
Mój komputer ma problemy.
Z czym tym razem?
No, na początku z Minecraftem, teraz z tym Discordem.
Mhm.
Zrobiłam tego, bo to nie będzie działać mi. Za pierwszym razem może, ale za następnym już nie sądzę.
Ty, ale jazda.
O.
Island generator. Want to improve your generator? Buy this upgrade to improve your island generator.
Nic nie rozumiem. Patrzę sobie, co jest tutaj tak w tych ustawieniach.
No właśnie patrzę na ustawienia wyspy.
Nie, nie ustawiam.
Island member mogę sobie powiększyć. Czekaj. O jest, island size. Mogę za 15 kryształów i 1000 dolarów powiększyć wielkość wyspy. Aktualna jest 50 na 50, drugi level jest 100 na 100, trzeci jest 150 na 150.
No by trzeba zbierać pieniądze i kryształy.
No, trzeba robić questy w takim razie, żeby... O, widzisz, Island Warpy. Pierwszy level 1 warp. Drugi level 2 warpy, ale jazda. No to Island Generator kupimy. Kupiłem.
Powiększyło się, czy to zrobiło?
Nie, nie, nie. Teraz powinny ci się generować...
Żelazo.
Właśnie! Właśnie to powinno się tworzyć teraz.
Tylko?
Powinny teraz...
Nie.
Teraz powinny się tworzyć tak. Żelazo. Redstone właśnie ci się wygenerował. Czyli tak.
Muszę zrobić żelazny kilof, bym mogła to wykopać.
To wiesz co, przerzuć się tutaj obok, żeby ci się wygenerował jeszcze jeden żelazo. Będzie cacy.
Mam trzy.
Masz 3?
Mam trzy. Gdzie postawić? Cyk.
Piec, tak? Chcesz piec? To chodź, mam tu piec.
Mam.
Proszę. <laughs> Sorry, akurat w tym momencie, kiedy ty chciałaś stawiać, to ja stawiałem. O, jest kaktus! Wiedziałem, że urwał się kaktus.
Brakuje hopperów i by zrobić jeszcze skrzynkę, bo automatycznie zbierało.
No właśnie, bardzo bym chciał taką skrzynkę. Dlatego chciałbym żelazo, żeby robić hoppery.
Wiem, ale teraz mnie pilnuj, bym nie wychodziła na krawędzi wyspy, bym nie wypadła. Wiesz, jak to było na OneBlocku przez chwilkę.
Wiem, jak to było na OneBlocku. <laughs> Masz żelazny sprzęt, tak?
No, mam.
Świetnie. O, złoto też, ale jazda.
Złoto. I fajnie.
Kozak.
Ulepszyłeś po prostu, czy tak to?
Co to?
Czy ulepszyłeś po prostu, czy działa?
Tak, kupiłem generator... Boże. Drugi level generowania bloków.
To dobrze. O, jeszcze zapis.
Ale jazda. No to dużo teraz dodało tych...
Jaskinia pewnie, coś takiego.
No i teraz nie obserwował, jak pracuję.
Nie, siedzę w sklepie aktualnie.
A. Tak stoisz nade mną i tak patrzysz.
Akurat tutaj stanąłem, przepraszam. Island Warp, to nie. Zagryzę młodego. Uuuu!
Co? O co chodzi?
Boostery.
Do czego?
Farming booster. Uprawy rosną za wolno. Kup to. Booster i podwójne rośnięcie upraw. Spawner booster. Spawnery są za wolne. Kup to. Booster and double. Podwój moc, szybkość spełnienia mobów. Ale jazda. Ej, sztos!
Masz już 3 żelazo, jeśli chcesz.
Towarzyszu mój drogi, nagrywam odcinek w tym momencie. Dziękuję, że go skopałeś.
Moja mama była lepsza. Specjalnie głośno wszystko robiła.
Dobra, półgodzinny odcinek. Także na sam koniec, pół godziny roboty. Mam nadzieję, że nie poszło się rypać. Starałem się jak mogłem zatuszować istnienie kolejnej osoby w pokoju. Niestety, nie zawsze się da. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.
Pa.